Cześć, tu Kuba.
Ewa.
Aneta?
A ty słuchasz podcastu kulinarnego, w którym rozmawiamy o dobrym jedzeniu w Warszawie, Polsce i na świecie.
Niektóre tematy omawiamy sami, a czasem wpadają do nas super goście. To właściciele restauracji, sklepów, foodie, czyli ludzie, którzy po prostu lubią dobrze zjeść.
Słuchasz kolejnego odcinka z naszej nowej serii Gdzie na, gdzie wymieniamy 5 naszych ulubionych miejsc. W tym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, gdzie na fajną randkę w Warszawie. Zapraszamy do słuchania. No dobra, to teraz musimy sobie wymienić miejsca, w których byliśmy na randce, Aneta. Kiedy ostatni raz byliśmy na randce na jedzeniu?
Nie, myślę, że w ogóle może odpowiemy na początku na takie pytanie. Czy wiadomo, że z randkami to jest różnie?
Jak zarezerwować stolik?
Nie.
<laughs> Sprawdzasz lokal, wybierasz numer, dzwonisz.
Nie, chodzi mi o to, że miejsca, które my wybraliśmy, są to takie randki nie ekskluzywne, moim zdaniem, ale coś ciekawszego niż pójście na przykład na, nie wiem, burgera albo pizzę.
Tak, no bo jakby oczywiście randka randce nierówna i postaraliśmy się wybrać takie miejsca, gdzie przede wszystkim siedzi się przy stoliku, zamawia się jedzenie i jest obsługa kelnerska i jakby jest to już, jakby mówi coś o miejscu, nie?
Tak. Tak.
Na takim bardzo podstawowym poziomie.
Są to też ładne miejsca.
I tak, i wybraliśmy ładne przestrzenie z takim klimatem do posiedzenia, w którym łatwo się rozluźnić, jakby nie trzeba siedzieć sztywno i przede wszystkim mają bardzo dobre jedzenie.
Tak.
Tak.
I myślę, że właśnie dobrze zaczęliśmy od tego, żeby każdy, kto słucha nas, wiedział już...
O jaki typ randki chodzi?
Na jakie chodzimy randki? Jak chcecie nas zaprosić na randkę, to do takiego miejsca. Podaję swój telefon na końcu odcinka. <laughs>
No dobra, zobaczymy, czy ktoś zadzwoni.
Nie, no nie podam, bo zaczną do mnie dzwonić ludzie i mnie zapraszać, no.
Taki pewny jesteś.
<laughs> Dobra, lećmy lepiej z tymi miejscami. Ja zacznę dzisiaj. Mogę zacząć?
Tak.
Możesz.
Bo jest miejsce, które jest pierwsze na naszej liście top 5 i ja koniecznie chciałem o nim powiedzieć. Jest to restauracja Źródło na ulicy Targowej, w bezpośredniej okolicy Dworca Wileńskiego, w takim parterowym lokalu starego budynku mieszkalnego z wielkiej płyty. I mówię o tym specjalnie z takim backgroundem, bo sam lokal też jakby jest pięknie urządzony i jest zrobiony w takiej odnowionej stylówce lat 50., tak bym to nazwał. W sensie jest
Ja bym powiedział, że to raczej 70.
PRL.
właśnie, 80.
70. Okej, no jakby taki PRL, gdzie jakby są bardzo ładne drewniane meble, bardzo dużo butelek wina, bardzo dużo zieleni, jakby to są takie trzy rzeczy, które mi przychodzą na myśl, jak myślę o źródle.
Taki, mi to się kojarzy z takim kredensem babci.
Tak, to jest w ogóle taki najładniejsze rzeczy z PRL-u, takie wyciągnięte, na przykład też te kwiaty, które kiedyś teraz wróciły do mody, ale właśnie były wtedy też modne, takie
Tak.
Mhm.
zwisające. No i jakieś tam meble.
Tylko że to nie jest zrobione w jakby takim stylu starej polskiej restauracji, tylko właśnie nowoczesnego takiego bistro.
Nie. Tak, takie mówię, że najładniejsze rzeczy z tego wyciągnięte, skomponowane jakby z nowoczesnością.
Tak.
Taki designerski styl retro.
Tak, designy, tak, dokładnie, no.
Tak, o. Tak.
I bardzo lubię to miejsce, czuję się w nim super, jakby jest taka jasna, fajna przestrzeń z dużą ilością właśnie drewna i zieleni, co mi pasuje po prostu mega.
Ale wieczorem jest tam przyciemnione światło.
Dokładnie tak. I mimo że może się wydawać, że stoliki jakby są blisko siebie, to nie czuję się tego, że się siedzi zaraz obok kogoś i ktoś ci przeszkadza. Więc jest taka atmosfera przy stoliku po prostu, co mi bardzo odpowiada. I można tam iść na randkę pojedynczą albo podwójną, jak chcecie jeszcze we dwójkę zaprosić dwie dziewczyny, albo dwie dziewczyny chcą zaprosić dwie dziewczyny albo dwóch chłopaków.
No ja się zgubiłam w tym.
W dowolnej konfiguracji.
Jak ty widzisz randkę? Czyli ty i 4 dziewczyny.
<laughs> Czekam na telefony na...
Czyli jednak poda, jednak poda. Dobra, co można tam zjeść? Śmichy, śmichy.
Tak, menu jest podzielone tak typowo na talerzyki. To są takie rzeczy, które są robione po to, żeby się nimi dzielić zazwyczaj. Kuchnia jest polsko-europejsko-sezonowa. To jest jakby taki nowy nurt, który się w Warszawie, mam wrażenie, pojawił, jeśli chodzi o restaurację.
Tak.
Pamiętam tam cudowne kluski
Z parmezanu. Nie, one nie były.
Dyniowe.
dyniowe chyba nie z lazurem, z bursztynem.
Z bursztynem.
Absolutnie genialne. Pamiętam, tam halibuta jedliśmy, też bardzo fajnego. Jedliśmy tam wędzone ziemniaczki.
Wędzone ziemniaczki takie były.
Dużo rzeczy tam jedliśmy, no.
No tam był na przykład ogórek w galaretce agrestowej.
O,
O Jezu, to też było super.
Nie, generalnie tam są połączenia smaków, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się niepasujące, nieoczywiste, ale naprawdę smakują wyśmienicie i są wybitne po prostu.
I mają super kartę win, jakby, bo wspomniałem o tych
tak.
Tak.
butelkach na początku nie bez powodu. Mają bardzo dobrą selekcję win. Bardzo ciekawych win. Jak my tam byliśmy ostatni raz, było bardzo dużo czeskich, ale mam wrażenie, że to nie jest reguła.
Nie.
Jeszcze wrócę do jedzenia, że jest sporo pozycji wegetariańskich, ale są też mięsne, więc dla każdego coś się znajdzie.
Mhm. Tak, dokładnie. Można zamówić mało, można zamówić dużo i nie ma jakby zupełnie ograniczeń i jakby tak cenowo to też się spina, nie?
Tak.
Jest fajnie. Dziękuję. Polecam Źródło. Restauracja Źródło.
Która z was chce teraz mówić dalej?
Ja mogę na przykład powiedzieć o The Eatery.
Proszę bardzo.
Czyli to też jest miejsce na Pradze Południe. Czy nie też, bo tam to jest na Pradze Północ, ale też na Pradze, ale to południe. <laughs> Ale zamieszałam. No dobra. Jest to trochę dla niektórych na końcu świata, bo to jest jakby styk Gocławia i Grochowa.
Mhm.
Już tak na trochę wyjazdówce.
To jeszcze jest daleko za promenadą i za... Tak.
No, kawałek za promenadą. Jeśli ktoś wie, gdzie jest promenada, no to jest to kawałeczek jeszcze za promenadą.
Tak.
Także jak wierzycie dziewczynę, to trzeba uprzedzić, że nie do lasu, <laughs> bo ją wywozicie zakopać.
Tak, tak. I przejechać się taksóweczką albo samochodem tam można, no.
Tak, no ale może niektórzy tutaj mieszkają. No dla nas na przykład nie jest już aż tak daleko. W porównaniu z tym, jak mieszkaliśmy na Bemowie.
Tak.
I tak, The Eatery też ma bardzo przyjemne, ciepłe takie wnętrze. Też jest to nowoczesne, ale no i w innym klimacie niż źródło.
Tak.
Zdecydowanie jest tak tutaj jaśniej i cieplej.
I tu bym powiedziała, że to są lata 50. bardziej chyba.
Ja bym powiedział, że to jest bardziej polska kuchnia.
Ale mówię stroju.
No ale mówimy o wnętrzu.
Ja wiem, ale jakby tak też... Okej, wyprzedziłem
Dobra, <laughs>
Wyprzedziłeś.
temat.
generalnie
Faster.
Wyprzedziłem temat.
Kuba chciał po prostu już sam poprowadzić te Eatery.
Nie, nie chciałem, to mówcie.
Nie, no jest zupełnie inny styl. No najlepiej myślę, że wszyscy po prostu obczaić to na Instagramie albo na Facebooku, albo na naszym blogu.
Na naszym blogu.
No ale my nie wrzucamy aż tyle zdjęć wnętrz. No generalnie jeśli chodzi o modę taką wnętrzarską, nie znamy się tak dobrze na latach, więc nie będziemy tutaj ściemniać.
Tak.
Jeśli chodzi o jedzenie, to jest to kuchnia polska, ale w nowoczesnym wydaniu, więc zjecie na przykład tam pyzy, zjecie z jagnięciną, tak, zjecie żeberka, ale zjecie też risotto.
Zgadza się. Z jagnięciną. Super były, no. Na kapuście.
Risotto, o, teraz musimy iść, może będzie z kwiatem
Z kwiatem cukinii.
Z kwiatem cukinii, no.
cukinii. O Jezu, to było najlepsze risotto, jakie naprawdę jadłam.
No.
Nie przypominam sobie
No.
To jest ambitne stwierdzenie, ale naprawdę było tam bardzo dobre
lepszego.
Pyszne.
jedzenie, no.
Tak, więc porcje są dosyć spore, uważam. Na duże nawet bym powiedziała.
Tak.
I jest tam po prostu genialna kuchnia.
No.
Więc jeśli lubicie na przykład właśnie takie polskie klimaty, ale chcecie takie troszeczkę coś nowocześniejszego, no to The Eatery po prostu...
Albo partnerowi, partnerce zaimponować dobrą kuchnią, że znacie dobre miejsce na dobre jedzenie. To jakby, to jest to.
Tak, oczywiście napijecie się też tam winka, też mają tam tę selekcję całkiem niezłą z tego, co pamiętam.
Tak.
Bardzo dobre mają kombuczę, właśnie mają kombuczę
Kombuczkę.
Meduzyny.
No, tak.
meduzyna. Jeszcze jest podawana, no jak my byliśmy, była podawana też w kieliszkach od wina, więc no też jak w takich szampankach, więc mimo, że się nie pije alkoholu, no to jednak to też robi taką robotę, tak?
W takich szampankach takich.
Podanie tego w takim eleganckim szkle.
No, super. Bardzo fajne miejsce.
Bardzo fajne.
Ewa, twoja kolej?
To może ja powiem o dosyć nowo otwartym.
<laughs> Czyżby to był szum?
Czyżby to był szum? Tak, tak. To jest Wola na Woli, ulica Giełdowa.
Ulica Giełdowa.
Tak.
Mhm.
Przy rondzie Daszyńskiego, nie bliskim sąsiedztwie.
W bliskim sąsiedztwie metra.
Tak, nowy budynek, bardzo fajna, nowoczesna miejscówka, nowoczesny wystrój. Duże miejsce.
Tak.
Więc myślę, że nie jest to jakiś problem na przykład zarezerwować miejsce. Dużo ma takie zagłębienia, w sensie, że są chyba 2 lub 3 sale, więc też można sobie tak powybierać te stoliki albo tak bardziej na uboczu, jak ktoś lubi prywatnie.
No tak, są jakby kanapy, są bardziej
Mhm, mhm.
Tak.
stoliki, jest część barowa.
Tak, tak.
Tak.
Wieczorem jest też taki mocno przyciemniony klimat i jakby w przeciwieństwie troszeczkę do tych dwóch poprzednich miejsc to jest restauracja z koktajl barem. Jakby oni też mają różnego rodzaju alkohole, ale ja bym chyba zdecydowanie polecał dla ludzi, którzy lubią koktajle i lubią sobie do koktajli jeszcze coś zjeść.
Tak.
Tak.
Znaczy, no tak, bo w sumie randka to bardziej wieczorem, chociaż różnie randki bywają.
Oczywiście, można na 12, 9 z samego rana, nie?
<laughs> Rana randka.
Nie, no jakby różnica jest tak, że tam były raczej winka, piwka, a tu...
Tak. A tu są koktajle, ale też chyba są wina
Wina też są,
Tak, tak,
normalnie.
tak.
tak, tak.
Ale takim wyróżnikiem jest to, że można właśnie napić się koktajlu.
Mhm. Co ciekawe, co warto jakby powiedzieć, to jakby jest to restauracja, mają całkiem sporo różnych bardzo fajnych dań.
Tak.
Ja pamiętam bardzo dobrego tatara, którego jedliśmy, albo krewetki z takich przystawkowych rzeczy, ale mają też pizzę.
Właśnie, i to jest też taka fajna opcja, że tutaj jakby w tym szumie wydaje mi się, że można zrobić sobie 3 rodzaje randek. W sensie można wpaść na pizzę, która jest bardzo mało zobowiązująca. Można wpaść sobie na fajny taki no, obiadek, <laughs> kolację, gdzie już są regularne dania i można wpaść do drink baru, tak?
Mhm.
Więc i bar mają bardzo ładny.
A bar mają bardzo ładny, jakby jak się wchodzi, od razu widać barek, jest super stylówka.
Więc takie kompleksowe miejsce.
No.
Tak, a jeśli chodzi o kuchnię jeszcze, to też jest, no nie wiem, tak chyba taka europejska kuchnia, bo to są po prostu połączenia różnych smaków z różnych miejsc.
Tak.
Właśnie i zjecie tatara, i zjecie krewetki.
Mhm.
Jedliśmy ten fantastyczny twaróg przecież z tymi korzeniowymi warzywami,
O Jezu, pyszny był, no.
Mhm.
więc no po prostu najróżniejsze.
Nawet teoretycznie zwykłe pieczone ziemniaczki były super.
A, pieczone ziemniaki z ogniska takie.
Z ogniska, tak.
O Jezu, to było wybitne.
Bo one były chyba.
W popiele.
Tak.
Tak, ale one były nacierane tłuszczem wołowym.
Nacieranym tłuszczem.
Tak.
Tak.
I to kozak, no.
Tak, ale w menu też widzieliśmy, że na przykład jest żebro wołowe z tajskim pieprzem, tak?
Tak, i z pistacjami.
I z pistacjami, więc widać, że po prostu trudno jakby, dla mnie przynajmniej, określić, jaka to jest kuchnia.
Myślę, że to po prostu jest takie połączenie różnych smaków, jakaś tam sezonowość do tego wchodzi, a jeśli chodzi o pizzę, to nie jest to pizza neapolitańska, tylko jest to pizza na kruchym cieście. Taka cieniutka, na takim kruchym, cienkim spodzie.
Na kruchym spodzie, tak, no. Ale mają fajne kombinacje smakowe, jakby też zwracam, tak.
Tak, ale była bardzo dobra, bardzo dobra. No to jest coś innego, po prostu podkreślam to, żeby no, ktoś się tam nie zawiódł, jeśli na przykład...
Szuka pizzy neapolitańskiej.
Tak.
No a że teraz Warszawa stoi pizzą neapolitańską, no to nie jest pizza neapolitańska,
Jeszcze
Tak.
więc...
do tej głównej karty bym powiedziała, że w sumie fajne są właśnie takie nietuzinkowe te pozycje. W sensie to nie jest tak, że pójdziecie i znajdziecie, nie wiem, taki schabowy z ziemniakami albo z czymś, tylko jednak zawsze te dania są z jakimś twistem tam.
Mhm, tak.
Tak. No i dobrze, i skoro jesteśmy jakby przy schabowym i przy cięższym mięsie, to ja do miejsc na randkę, i jakby Aneta zabierz mnie, polecę Koneser Grill. Jest to miejsce chyba ze wszystkich na tej liście takie najbardziej restauracyjne. Nie mówię, że sztywne, ale jakby idziemy w tym kierunku po skali.
Tak. Mhm.
I miejsce, które, jak nazwa wskazuje, stawia na mięso. Można tam zjeść genialne steki. Jedliśmy tam nawet stek z wieprzowiny sezonowanej, że więc tak można zrobić z mięsa wieprzowego, można je przesezonować, zrobić stek. Jest to super mięso. Musicie sobie rzucić u nas okiem na blog, jakby jak to wygląda, bo jest to ciekawostka i warto nawet wybrać się we dwójkę, żeby tego spróbować. Porcje są naprawdę spore, można sobie dużo rzeczy jakby dobrać, dużej różnej liczby rzeczy spróbować.
Tak, jedyne no co jest, no trzeba tu podkreślić, że jest to miejsce najdroższe z naszej tutaj tej piątki i ta cena zdecydowanie mocno wychodzi w górę, tak?
Piątki.
Więc tutaj to po prostu już trzeba się przygotować na tą randkę bardziej niż na te inne, tak? Bo po prostu już nawet nie mówiąc o stekach, które po prostu są drogie, no to reszta dań też jest tutaj dużo droższa niż w tych innych miejscach, więc
Mhm. Same pozycje, tak też.
Tak, tak.
bardzo polecamy, bo połączenia smakowe też są fantastyczne.
Jedliśmy tam świetny szpik z grasicą.
Jedliśmy też taką kaszankę z jajkiem chyba, prawda? Dobrze kojarzę, to była kaszanka, czy
To była kaszanka taka w foremce układana, bo to było tak trochę, z daleka to wyglądało jak pumpernikiel wręcz, jakby gruby kawałek, nie?
coś takiego?
I na tym było konfitowane żółtko z jajka.
Tak, tak.
No super to było.
Coś takiego.
Ekstra.
Nie.
Jakby kuchnia jest wybitna w Koneserze i uważam, że warto jakby tam się po prostu wybrać przynajmniej raz na jakąś specjalną okazję, jakąś randkę.
Tak.
No.
I co ostatnie nam zostało? Numer 5. A.
I ostatnia została nam Bibenda.
Tak.
W zupełnie innym kierunku z mięsa, myślę.
Tak, Bibenda jest nie, na Wilczej?
To jest ruch krócej z... I zaraz ci sprawdzę, możesz mówić, a ja sprawdzę.
Tak, no generalnie w centrum.
Raczej centrum ścisłe, no.
Centrum. Wchodzi się to...
To Bibenda na Nowogrodzkiej, ci przerwę przecież.
Nowogrodzka, dobra.
No to też centrum.
Tak się przecież mówi, jakby najciemniej pod latarnią, nie?
<laughs>
No ja. Wchodzi się to od razu jest wita nas bar i dopiero jakby w głębi jest dalsza część lokalu.
Który jest całkiem spory jeszcze, wejdziecie sporo.
Spory, jest spory.
A nie wygląda z zewnątrz, w sensie, no.
I z ogródkiem letnim, nie? Zimowym, przepraszam, jak jest zabudowany ogródek wewnątrz kamienicy.
No ale tam chyba w zimie nie siedzisz.
Jak tam byłem na przełomie marca i kwietnia, to był otwarty. Zależy od ilości osób.
Okej. No jak my byliśmy, to był zamknięty.
Tak.
To nie wiem, może to zależy od czegoś, może był remontowany. Ale jakby lokal jest większy niż się wydaje.
Okej. Tak, tak. I jeśli chodzi o kuchnię, no to ona bardzo, bardzo stawia na sezonowość, więc ta karta często się zmienia. Nie wiem, czy no to też nie jest kuchnia polska, no to jest po prostu chyba autorska.
Autorska.
O, bardzo, bardzo dobrze powiedziane. To jest autorska. Stawiają bardzo na warzywa. Jezu, ile razy już bardzo powiedziałam, to nie wiem.
No bo bardzo stawiają, no.
No tak, ale jedliśmy tam stek z kapusty, pieczoną dynię, świetne brukselki.
O, te brukselki to był po prostu sztos.
No.
Z tego co pamiętam, to jeszcze oni dosyć mocno zwracają uwagę na dostawców swoich produktów, co też
Tak.
Opisują to w menu, no.
jest opisane w menu, także możemy się dowiedzieć na przykład, kto stoi za jakimś tam winem, za kombuczą, za chlebem i tak dalej.
No.
Tak, tak, tak.
Powiedziałbym tylko, że w porównaniu jakby do poprzednich chyba wszystkich w zasadzie miejsc, to Bibenda jest miejscem najbardziej żywym i najgłośniejszym. To nie jest miejsce, do którego pójdzie się na randkę tak do stolika na osobności w przyciemnionym świetle. Jeśli lubicie taki klimat, że jest trochę głośny, jest dużo ruchu, ludzie się trochę bawią przy jedzeniu, dzielą się tym jedzeniem, piją wino, to jakby to jest to miejsce.
No racja, bo tam jest raczej tak gwarno.
Tak. I nie robią rezerwacji.
A.
I jeśli chcecie tam pójść na randkę, to możecie się przygotować, żeby albo poczekać na stolik, bądź usiąść przy barze, wypić jakiś koktajl i poczekać na
I poczekać na stolik. <laughs>
I poczekać na stolik.
stolik. Tak.
No.
Tak, ale jedzenie, tak, warto, bo jedzenie jest świetne.
Ale warto.
Też głównie właśnie są warzywa. Mięso jest, ale nie jest motywem przewodnim na pewno.
Nie jest.
Będzie mięso?
Coś tam jest, tak.
Jest na przykład meatballsy były na przykład.
A, były, to rzeczywiście.
Tak, ale to raczej to są wybrane dania. Więcej jest takiej kuchni właśnie stawiającej na jakieś warzywa, sery, więc to nie jest to wegańska kuchnia, bo jest też masło właśnie,
Tak, no. Tak.
Nie, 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 wegańska na pewno nie.
dużo sera, więc
Świetne masło z miso tam jadłem. Ostatni raz jak tam byłem właśnie znajomych zabrać.
no my też
My też
Akurat nie.
jedliśmy,
jedliśmy.
Tak.
Tak?
tak, tylko jedliśmy masło z miso. I mieli te fantastyczne takie kopytka w sosie grzybowym.
Okej.
Z tego co kojarzę, to był grzybowy.
No.
Tak. I te karmelizowane orzechy. Takie były pyszne.
No.
No.
Dobra. I to było nasze top 5 na fajną randkę. Myślę, że wszystkie 5 miejsc jakby jest super do przetestowania. W ramach tradycji, bo jest to już tradycja, bo jest to już drugi odcinek, przypomnę wszystkie 5 miejsc.
Proszę bardzo.
Więc mówiliśmy o restauracji Źródło, Szumie, The Eatery, Koneser Grill i Bibendzie na Nowogrodzkiej. I wszystkie 5 gorąco Wam polecamy. A Wy, tak jak zapytam się w sumie tak jak w poprzednim odcinku, dawajcie znać, jak Wam się podoba ta forma podcastów w porównaniu do rozmów z gośćmi i o jakich miejscach, kuchni bądź okazji chcielibyście, żebyśmy zrobili odcinek.
Tak.
Tak.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> Jak jednogłośnie. I kto by zaprosił Kubę na randkę?
Dziękuję. A muszę numer podać. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> No.
Zobaczymy, czy się dozwonicie.
Dzięki. Na razie.
Do usłyszenia.
Cześć.
Dzięki za wysłuchanie odcinka. Jeśli Ci się podobało, będzie nam super miło, jak podzielisz się naszym podcastem z innymi na Instagramie albo Facebooku i będziesz pamiętał, żeby nas oznaczyć. Do usłyszenia następnym razem. Na razie.